Żniwa trwają, choć w tym roku rolnicy z bólem patrzą na swoje plony. Na dożynkach może będzie mniej powodów do świętowania, ale będzie czas na to, by docenić starania rolników i podziękować im za to, że mimo przeciwności starają się swoją pracę doprowadzić do końca. Wojewódzkie dożynki w tym roku odbędą się w Wieluniu. Zaplanowano je na 21 sierpnia.
Bardzo się cieszymy z tego, że Zarząd Województwa Łódzkiego przyznał nam organizację tych dożynek wojewódzkich. Jest to ranga niebywała w historii Wielunia. Mam nadzieję, że uda się podkreślić tą naszą wieluńską pracowitość wszystkich mieszkańców gminy Wieluń, którzy na co dzień dotykają tej roli, dotykają tej ziemi, która przynosi owoc końcowy, czyli chleb. To naprawdę jest wielkie wydarzenie. Bardzo się cieszę, że tutaj udało nam się pozyskać również sprzymierzeńców z różnych miast, gmin naszego województwa. Już są sygnały, że chcą tutaj wziąć udział. I jest to kolejny jakby asumpt do tego, że w sposób inny poprzez właśnie dożynki odbędzie się promocja naszej pracowitości, naszej gospodarności wieluńskiej, z której jesteśmy znani. I dzisiaj można powiedzieć również, że wśród wielu imprez, które miały miejsce w te wakacje, na pewno również te dożynki województwa tej rangi spowodują, że raz będziemy się mogli pokazać z dobrej strony, pokazać nasz dorobek, pokazać to, z czym jesteśmy mocni.
Dożynki rozpoczną się o godzinie 13 mszą świętą odprawioną przez biskupa Jana Wątrobę w kościele kolegiackim.
Stamtąd w uroczystym korowodzie dożynkowym przejdą władze województwa, gospodarz dożynek, czyli pan burmistrz, zaproszeni goście, wszyscy przejdą na plac przy Muzeum Ziemi Wieluńskiej, gdzie będzie ustawiona scena i tam będzie miała miejsce zarówno część obrzędowa dożynek, jak i część artystyczna, bo nie ukrywamy, że dożynki wojewódzkie to również taka forma zabawy i część artystyczna również jest przewidziana. Jeśli chodzi o część obrzędową dożynek, no to tu oczywiście już tradycyjnie wszyscy, którzy uczestniczą co roku, może w mniejszych tego typu uroczystościach, ale to jest wręczenie chleba, łamanie się tym chlebem, będą oczywiście wybrani starostowie dożynek, oni przekażą chleb marszałkowi województwa łódzkiego, będą też odśpiewane pieśni, podziękowanie za tegoroczne plony, no i tradycyjny podział chleba już ze wszystkimi mieszkańcami, którzy ciężko cały rok, cały sezon pracowali na to, żeby tego chleba nie zabrakło zarówno w naszej gminie, jak i mam nadzieję w całym województwie i w całej Polsce, bo te pogody też są dosyć takie, powiedziałabym, przykre dla rolników, więc tym bardziej to, co udało się zebrać, powinniśmy za to dziękować.
Oczywiście nie zabraknie koncertów.
Gwiazda wieczoru Robert Janowski wraz z zespołem, natomiast wcześniej zaprezentują się Nasze rodzime zespoły ludowe i nie tylko, ponieważ mamy zgłoszenia również spoza gminy Wieluń, spoza powiatu wieluńskiego, między innymi będzie zespół z Sokolnik, będą na przykład rękodzielnicy z gminy Łask, także będzie można koronki oglądać. Generalnie całemu wydarzeniu pod nazwą Dożynki Wojewódzkie towarzyszy również wystawa ptactwa ozdobnego, zwierząt hodowlanych, ciągników rolniczych, maszyn, tego, czym rolnictwo może się chwalić, tym, czym wieś się zmienia, bo przecież wiemy, że dziś to nie tylko kosa, sierp, ale to są bardzo nowoczesne maszyny, klimatyzowane ciągniki, więc to wszystko też będzie można oglądać. Koszty to ponad 100 tysięcy złotych. Tutaj muszę powiedzieć, że główny ciężar taki finansowy bierze na siebie Urząd Marszałkowski w Łodzi i gmina Wieluń dostała z tego tytułu dotację w wysokości prawie 80 tysięcy. To są te środki, którymi wspomaga nas Urząd Marszałkowski, za co zresztą bardzo dziękujemy, bo bez tych pieniędzy pewnie tego typu imprezy z takim rozmachem nie udałoby się zrealizować, tym bardziej, że ten kalendarz imprez tegorocznych jest dosyć bogaty w naszym mieście. Dokłada się gmina Wieluń oczywiście w kwocie kilkunastu tysięcy złotych oraz starostwo powiatowe też kilka tysięcy złotych dokłada, ponieważ jest to impreza wspólna i Urząd Marszałkowski, Urząd Miejski w Wieluniu, Starostwo Powiatowe i Wieluński Dom Kultury są organizatorami tegorocznych dożynek.